To jest Kamila i dzisiaj będziemy strzyc włosy. Mianowicie, takim pierwszym wnioskiem, który mi się narzucił, na co możecie zwrócić uwagę, w trakcie projektowania fryzury nie tylko patrzcie na twarz klientki, czy kształt głowy, czy proporcje, oczywiście to jest bardzo ważne. Natomiast w tym przypadku spójrzmy tak bardzo mocno na, na to, jaka ona jest drobna. Ona ma bardzo delikatne rysy twarzy, sylwetka jest bardzo, bardzo szczupła. Tak naprawdę mm, nie moglibyśmy, nie wyglądałoby to proporcjonalnie, gdyby fryzura była zbyt mocno rozbudowana, gdyby ona była zbyt duża. Więc w trakcie projektowania warto zwrócić uwagę na to, że, że była pewna spójność. Między spójnością między tym, co się dzieje tutaj, a tym, co się dzieje również przy tutaj sferze barków, jak i całej jej sylwetki. Wydzieliłem już sekcję do kształtu okrągłego, więc będziemy sobie pracowali, wybierając mniej więcej bardzo cienkie pasma. Ma, Kamila ma bardzo dużo włosów. I będziemy cięli je pod kątem około, mm, około dziewięćdziesięciu stopni, żeby wypłaszczyć te boki. Jak i cała strefa boków, jak i tyłu, ona ma być w miarę płaska, oczywiście z rozbudowaniem potylicznym. E, natomiast tutaj całą ideą jest to, żeby w trakcie tego strzyżenia, żeby ta jednak strefa góry była takim osobnym elementem, żeby ona nam mogła nachodzić na te boki, tworząc nam fajną objętość i fajny element przy, przy, przy przodzie, żeby bardzo zmiękczyć takie elementy twarzy. Ok, zaczynam od wydzielania sekcji, więc je delikatnie pod ukośnym, takim okrągłym kształtem. E, teraz ważne jest to, że mm, ten element będzie budował największą objętość w miejscu, w którym on spadnie. Tak jak powiedziałem, naszym celem jest wypłaszczenie, więc ja nie chcę, żeby on był zbyt nisko, dlatego pozwolę sobie tutaj z tych części boków ściąć sobie ich trochę więcej. Spójrzcie. Wydzielam sobie sekcję bardzo czysto. Mniej więcej w tym kącie około dziewięćdziesięciu stopni redukujemy długość. Widzę, że mogę sobie pozwolić jeszcze na trochę więcej, więc redukuję jeszcze trochę tej długości włosów. Ok. I teraz konsekwentnie wybieramy kolejne pasma, przyciągając do naszego przodującego pasma pamięci.
Jak pewnie wiecie doskonale, ale poziom wilgotności włosa powinien być równomierny mniej więcej na przestrzeni tego strzyżenia. Zwłaszcza przy takim rodzaju włosów, gdzie one mają dosyć dużą tendencję do wywijania, odwijania, więc warto zwracać na to uwagę. Za chwilę zobaczycie całą linię, ale w tym kształcie ona powinna mniej więcej przebiegać w taki sposób, że idzie od włosów krótszych po delikatnie dłuższe. Każde kolejne pasmo staje się wydłużeniem. Dlatego cała objętość będzie tworzyła się nam bardzo ładnie w tej fazie, o czym przekonacie się za chwilę. Bardzo czyste, równomierne sekcje podobnej grubości. Ok, teraz kolejna sekcja przechodzi już do całej strefy tyłu i zaczyna sobie również tworzyć tutaj całkowity kształt długości.
I teraz konsekwentnie realizuję całe strzyżenie mniej więcej w ten sam sposób, wyciągając każde kolejne pasmo w tym samym kącie, mniej więcej aż do tego punktu, który mamy tutaj. Potem robimy analogicznie drugą stronę. Spójrzcie sobie jeszcze raz dokładnie, jak jest wydzielana cała sekcja, pod jakim kątem. Po wysuszeniu dokładnie zobaczymy, co nam to dało, jaki kształt uzyskaliśmy, żebyście mogli sobie bardziej w stanie to wyobrazić. Te elementy, które znajdują się tutaj, te przy uszach, jak i tutaj w tej strefie tylniej, będziemy dopiero docinali na nożyczkach po wysuszeniu, żeby dokładnie móc uformować całą naszą bryłę, którą zaplanowaliśmy. Zobaczcie, że każde kolejne pasmo cały czas jest przyciągane do poprzedniego, dzięki czemu każde kolejne nasze pasmo jest ciut dłuższe.
Teraz idzie zauważyć, jak tutaj nam cała objętość zaczyna nam się zarysowywać. I tworzę to strzyżenie konsekwentnie mniej więcej do tego punktu. Potem do drugiej strony robię dokładnie analogicznie to strzyżenie. Wybieram sobie pierwszą sekcję wprost proporcjonalnie do długości tego elementu. Zazwyczaj sobie mierzę mm, na tym elemencie no, grzebienia dokładną długość między jedną a drugą sekcją, żeby wyrównać taką całą, całą symetrię strzyżenia. Ok, więc tak. Udało nam się, zrobiliśmy to. Mm, cała forma, jeżeli chodzi o boki, tył, e, została ścięta w kształcie e, okrągłym, tak jak Wam wspominałem. E, po czym całość sobie wyczyści, wyczyściliśmy nożyczkami, żeby dokładnie zniwelować te fragmenty i wydobyć cały kształt, tak jak ustaliliśmy. Czyli odchudzenie części tutaj na bokach i dodanie maksymalnej objętości w strefie potylicznej.
I teraz przechodzimy do strefy góry. Jeżeli chodzi o formę górną, mm, zrobimy sobie w ten sposób. Tak jak wspominałem, chcę, żeby to był osobny element strzyżenia, więc nadmiar tej długości, ona będzie nam nachodziła tutaj na boki. Dlatego pierwszą sekcję, która będzie szła przez środek, w taki sposób, nie wiem, czy dobrze widać, ok. W ten sposób, ona będzie naszym pasmem pamięci. I każdą kolejną sekcję będziemy przeciągali do tego pierwszego punktu. Nie chciałbym zbyt mocno niwelować długości, jeżeli chodzi o strefę góry, ale po prostu celem tego mniej więcej po strzyżeniu powinniśmy uzyskać taki kształt. Żeby te boki były trochę bardziej wydłużone, żeby one tutaj nam stworzyły pewną formę długości i zakryły częściowo elementy boków. Da nam to bardzo dużo możliwości względem blendowania tej fryzury, jeżeli chodzi o ułożenie, stylizację. Będziemy mieli dużo możliwości, będziemy mogli układać je w formie takiej, że te boki będą bardziej odkryte i tutaj tworzymy większy bałagan, albo bardziej łagodną formę i przykrywamy nadmiar tych wygolonych boków, żeby stworzyć trochę taką subtelniejszą fryzurę. Zaczynamy! Całą strefę przodu również zostawimy trochę bardziej wydłużoną, mniej więcej w takim kształcie, żeby tutaj tej przestrzeni z przodu było stosunkowo dużo. I tworzymy efekt delikatnego przeciągnięcia, aby wydłużyć długość naszego przodu. Kolejne pasmo przeciągamy do naszego, naszej pierwszej sekcji, którą stworzyliśmy. Dzięki czemu tworzymy efekt wydłużenia tego pasma.
I konsekwentnie ostatnie pasmo z tej strony dociągamy do naszego pierwszego strzyżonego pasma, więc tak naprawdę może się okazać, że niezbyt wiele będziemy mieli już do cięcia. Aby dobrze sprawdzić całą formę, czy nic nie pominęliśmy, zwłaszcza przy tak gęstych włosach. Uderzamy sobie całą tą stronę, którą strzygliśmy i sprawdzamy sobie całą długość. Teraz widać nasz kształt, że ten element jest trochę bardziej wydłużony, dzięki czemu tworzy nam pewną długość. Dopiero na włosach suchych będziemy bawili się całą redukcją objętości, która będzie tutaj stanowiła e, bardzo dosyć istotny, bardzo istotny element całego strzyżenia, ponieważ ona zbuduje nam tą przestrzeń i lekkość fryzura, która e, akurat przy tej formie, którą tworzymy, bardzo mocno nam się przyda. I dokładnie w ten sam sposób strzyżemy kolejną stronę. Czyli wszystko przyciągamy do naszego pierwszego pasma, samego środka, które stworzyliśmy. Cała strefa tyłu również zostaje dłuższa. Natomiast ją będziemy docinali dopiero na suchych włosach. Nie będziemy jej póki co łączyli. Pokażemy fajną technikę, jak można stworzyć w tej części trochę większe podniesienie i ruch. Okay. Ponownie kolejną stronę sprawdzamy. Zawsze warto sobie sprawdzić mimo wszystko obie strony, bo nie zapominajmy, że jesteśmy tylko ludźmi, więc pewne rzeczy możemy w trakcie przeoczyć.
Teraz, jeżeli mielibyśmy wcinać się tylko i wyłącznie punktowo i nacinać je w tych elementach, nie stworzymy zbyt dużego ruchu na włosach, ponieważ tutaj od dołu jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tylko taką bardzo fajną techniką, która ma na celu mm, daje takiej dużej przestrzeni, jest delikatne nacinanie je w połowie włosa. Spójrzcie. Wybieram pasmo bardzo dokładnie i bardzo delikatnie nacinam się w połowie włosa, dzięki czemu tworzę dużą przestrzeń fryzury. One będą miały takiego więcej miejsca na swobodne układanie się. Oczywiście możemy to robić na włosach suchych, jest to oczywiście bezpieczniejsze. Natomiast w niektórych przypadkach, na przykład tak jak przy takiej ilości włosów, bez problemu możemy sobie pozwolić na to, że na włosach mokrych redukujemy tą objętość. Ok, wysuszyliśmy włosy. Teraz spójrzmy. Wspominałem, że dopracujemy ten tył. Mam taką bardzo fajną technikę. Spójrzcie. Bierzemy sobie to pasmo, które nam odstaje. Teraz, teraz takim, takim delikatnym, ślizgowym ruchem delikatnie je wyciągam, zacinając. Chcę, żeby mimo wszystko ta przestrzeń jednak była dłuższa. Spójrzcie jeszcze raz. Wybieram sobie pasmo, które nam odchodzi i delikatnie wyciągam ku górze. Ma nam taką stworzyć bardzo nieregularną formę, a zarazem tak wypychamy trochę bardziej objętość, dzięki czemu one będą jeszcze bardziej uniesione. Jak widzicie, co uzyskaliśmy? Dzięki temu, że strzygliśmy do pierwszego pasma, ten efekt boków został tutaj wydłużony, dzięki czemu możemy sobie tworzyć kolejną długość, która nam nachodzi na wcześniej strzyżone elementy.
Tak naprawdę teraz to polega na takiej obserwacji włosa. Obserwujemy włos, jak on wygląda, jak on się zachowuje, gdzie on ma nadmiar objętości, żeby móc w taki bardzo inteligentny sposób jeszcze e, tej lekkości ponadawać. To jest taka personalizacja strzyżenia. Sam kształt to jest jedno, ale lekkość, którą tworzymy w trakcie strzyżenia, głównie definiuje to też, w jaki sposób cała fryzura nam się będzie układała przez kolejny okres i jaką łatwość będzie miała klientka. Zobaczcie sobie na cały kształt. Dzięki temu, że ponacinaliśmy je w połowie włosów, mamy bardzo dużą lekkość. Ta forma jest po prostu bardzo, ma taką dużą przestrzeń. A moim celem było głównie podkreślenie tego, że one mają tendencję do tego wywijania, odwijania się, co wygląda bardzo, bardzo interesująco. Ok, teraz będę używał takich dwóch moich ulubionych do stylizacji, produktów do stylizacji włosów. Pierwszym z nich jest Arcadian Matte Paste. Jest to matowa pasta. Plusem jest to, że ona bardzo szybko wysycha w trakcie, tworząc taki matowy efekt. Bardzo uwielbiam układać na nią włosy. Bardzo dokładnie rozsmarowuję produkt na dłoniach i zaczynam go wcierać od samej skóry. Buduję taki fundament, po czym przeciągam ją na długości końca, tworząc, niszcząc wszystko, co ułożyłem, jak ułożyłem, jak wysuszyłem. Wszędzie równomiernie. Nawet możemy zrobić irokeza. Tutaj mam trochę utrudnioną sytuację, bo nie mam lustra, a też chcę, żebyście dokładnie widzieli, w jaki sposób stylizuję. Jakbym mył głowę. Wrzucę Wam również link sklepu, z którego zamawiam produkty hurtowo, więc śmiało możecie się odzywać do właściciela. Myślę, że zrobi Wam jakiś ciekawy rabat. Jak powiecie, że trafiliście od Piotra, myślę, że Was potraktuje ulgowo. I drugim produktem jest to taki puder z odałca, teksturujący, który ma na celu utrwalić nam całą formę i używamy go zamiast tak naprawdę lakieru, dzięki czemu uzyskamy jeszcze większe rozbudowanie objętości.
Oba produkty są bardzo matowe, nie tworzą one żadnego połysku, więc tego efektu na włosach stylizującego praktycznie nie widać, co dla niektórych, myślę, jest dosyć ważne. Ok. Więc wyrzeźbiliśmy dzisiaj taki efekt. Dziękuję za dzisiaj.